Wojna polsko-bolszewicka oficjalnie zakończyła się pokojem zawartym w Rydze 18 marca 1921 roku. Zanim do tego doszło, jego zawarcie poprzedziły negocjacje pomiędzy obiema stronami, toczone w zasadzie w ciągu pół roku, ponieważ zaczęły się one tak naprawdę od połowy sierpnia 1920 roku. 11 sierpnia, już 11 sierpnia, Sejm Ustawodawczy wybrał delegację, która miała rozpocząć rokowania pokojowe z bolszewikami. Ja tutaj może nie będę wymieniał wszystkich członków, niemniej jednak należy podkreślić, że jej ton nadawali przedstawiciele tak zwanej Partii Pokojowej z Narodową Demokracją na czele. Przedstawicielem tejże Narodowej Demokracji w delegacji był profesor Stanisław Grabski. Oprócz niego znaleźli się w niej jako przewodniczący Jan Dąbski z PSL Piast, Norbert Barlicki z Polskiej Partii Socjalistycznej czy Władysław Kiernik również z PSL Piast. Te osoby podjęły pierwsze rokowania ze stroną bolszewicką. Pierwsze rozmowy preliminaryjne odbyły się w Mińsku i rozpoczęły 17 sierpnia 1920 roku, a więc w momencie, kiedy polska armia przechodziła do kontrofensywy. Tym samym jednak trzeba podkreślić, że podczas tych rozmów Polacy nie do końca orientowali się w sytuacji na froncie, w związku z tym ich ustępstwa były niewspółmierne do sukcesów odnoszonych na polach bitew. Natomiast trzeba sobie powiedzieć, że rozmowy w Mińsku miały taki charakter preludium do właściwych rozmów pokojowych, które miały odbyć się w Rydze. Taką decyzję podjęto 2 września 1920 roku właśnie podczas rozmów w Mińsku. Wtedy to oba państwa umówiły się, że rokowania nie zostają zawieszone, tylko przeniesione właśnie do stolicy Łotwy. Trzeba również przy okazji rozmów mińskich powiedzieć, że Były one na zlecenie Józefa Piłsudskiego hamowane przez majora Kazimierza Stamirowskiego, który przewodniczył, który sprawował pieczę nad grupą rzeczoznawców, będących w dużej mierze współpracownikami właśnie naczelnego wodza. Stolica Łotwy, która była ostateczną siedzibą rozmów, miejscem neutralnym dla obu delegacji, była również miejscem, tak jak powiedziałem, zawarcia pokoju. Skład polskiej delegacji w porównaniu do tej, która pojechała do Mińska i Rygi, zmienił się nieznacznie. Natomiast skład sowieckiej delegacji, o której wcześniej nie wspominałem, ponieważ te osoby nie odegrały znaczącej roli w przypadku zawarcia traktatu pokojowego, zmienił się w zasadzie całkowicie. Na czele delegacji sowieckiej, która wprowadziła rokowania ryskie, stał Adolf Joffe, doświadczony negocjator, dyplomata, odpowiedzialny m.in. za zawarcie pokoju brzeskiego czy traktatów pokojowych z państwami bałtyckimi. Towarzyszyli mu Leonid Oboleński, który był ekspertem od spraw gospodarczych, Dymitr Maniulski, przedstawiciel Ukrainy, Siergiej Kirow czy Iwan Lorenz, który był sekretarzem całej delegacji. Skład polskiej delegacji zmienił się nieznacznie. Zmienili się przedstawiciele m.in. Chadecji w porównaniu do tych, którzy obradowali w Mińsku. Natomiast trzon, czyli Grabski, Barlicki i Kiernik, nadal uczestniczyli w rozmowach pokojowych. Trzeba natomiast zauważyć, że delegacja rządowa, w której dominowali przedstawiciele marszałka Piłsudskiego, uległa zmianie. Na jej czele stał Leon Wasilewski, przyjaciel marszałka, ekspert od spraw wschodnich, wówczas ambasador w Tallinie. Witold Kamieniecki, charge d'affaires ambasady w Rydze. Z ramienia armii w rokowaniach brał udział generał Mieczysław Kuliński, zastępca ówczesnego szefa sztabu Tadeusza Rozwadowskiego. On zastąpił generała Antoniego Listowskiego, który uczestniczył w rozmowach w Mińsku. Trzeba sobie powiedzieć, że rokowania preliminaryjne toczone w Rydze tak naprawdę przyczyniły się do rozwiązania podstawowej i głównej kwestii, to jest określenia kształtu granicy państwowej, wschodniej granicy Rzeczypospolitej. Zanim do tego doszło, strona polska musiała tak naprawdę zdecydować się, jakie żądania terytorialne chce wyartykułować.
Kwestia roszczeń terytorialnych była przedmiotem obrad na posiedzeniu Rady Obrony Państwa z 11 września 1920 roku. W posiedzeniu tym, dodam, nie uczestniczył marszałek Józef Piłsudski, który wówczas zajmował się przygotowaniami do operacji niemeńskiej. Decydującą rolę odgrywał wówczas minister Eustachy Sapieha, minister spraw zagranicznych. Minister Sapieha był za tym, prezentował pogląd, że należy zawrzeć taki pokój, który pozwoli jak najszybciej budować państwo na zasadach i w ramach pokojowych, że trzeba już tą wojnę zakończyć, ponieważ tak naprawdę punktem wyjściowym powinna być linia zawieszenia broni. Trzeba relatywnie tą korzystną linię zawieszenia broni osiągnąć, by później móc rozmawiać o granicy państwowej. W kwestii jej kształtu jakby Sapiesze i politykom właśnie Narodowej Demokracji czy PSL Piast przyświecały trzy podstawowe kwestie. Pierwsza kwestia dotyczyła nie przesuwania zbytnio granicy na wschód, aby zbyt dużo przedstawicieli narodowości niepolskich, to jest przede wszystkim Ukraińców, ale także Białorusinów, nie znalazło się w granicach Rzeczypospolitej. Druga kwestia, jaką poruszano, to oczywiście także stanowisko państw Antanty, które w razie osiągnięcia zbyt dużych zdobyczy na wschodzie byłoby zapewne nieprzychylne i z takimi oskarżeniami już wcześniej Polacy się spotykali, co trzeba powiedzieć, no, w pewnym wymiarze zakrawało na absurd. No i ostatnim takim elementem, co prawda może nie na tyle istotnym, ponieważ Rosja była jeszcze pogrążona w chaosie, była obawa właśnie przed tymi nastrojami rewizjonistycznymi, gdyby bolszewicy stracili władzę i późniejszymi ich konsekwencjami ze strony emigrantów wówczas rosyjskich, tak zwanych białych. Trzeba sobie powiedzieć przy okazji rokowań pokojowych, że zarówno Adolf Joffe, jak i przewodniczący polskiej delegacji Jan Dąbski byli politykami ambitnymi. Szczególnie Dąbski te ambicje wyrażał. Twierdził on, że i takie przekazy się zachowały, że jeśli zawrze relatywnie korzystny pokój, to przyniesie mu to stanowisko prezesa Rady Ministrów. We wspomnieniach osób, które jako eksperci czy rzeczoznawcy uczestniczyli w rokowaniach ryskich, zachowały się takie informacje, że Jan Dąbski na długo przed zawarciem właściwego traktatu ćwiczył wykonywanie podpisu, ćwiczył podpisywanie się pod dokumentem traktatu pokojowego, więc to <laughs> może nam mówić o tym, że faktycznie duże ambicje przejawiał. Na korzyść strony polskiej niewątpliwie przemawiało to, że rozpoczęcie tych rokowań pokojowych w Rydze zbiegło się z końcem operacji niemeńskiej, operacji, która była oczywiście zwycięska, ostatecznie złamała kręgosłup Armii Czerwonej. Natomiast należy zauważyć, że i jednoznacznie obalić tezę, jakoby bolszewicy w Rydze szli bezrefleksyjnie na ustępstwa terytorialne dla Polski, byli gotowi oddać nam całą Białoruś. Otóż nie. Włodzimierz Lenin i Adolf Joffe stali na stanowisku, że lepiej zbudować, stworzyć bezpośrednią granicę z Polską, niż pozwolić oddać jej całą Białoruś i umożliwić Piłsudskiemu wskrzeszenie koncepcji federacyjnej. Na to Sowieci nie chcieli się zgodzić i do tego dążyli, aby właśnie Białoruś została podzielona. Bardzo mocno się za tym opowiadali. Oczywiście na początku, podobnie tak jak w Mińsku, strona rosyjska złożyła Polakom propozycje niewspółmierne do sukcesów osiąganych na froncie. W związku z tym zarządzono przerwę w obradach i strona polska miała ustalić jednolite stanowisko. No i tutaj niestety trzeba powiedzieć, obóz, to znaczy negocjatorzy podzielili się na dwa obozy: federalistów i antyfederalistów. Antyfederaliści to przedstawiciele Sejmu ze Stanisławem Grabskim na czele, federaliści to przedstawiciele rządu z Leonem Wasilewskim. Leon Wasilewski popierał koncepcję naczelnika państwa, uważał, że w związku z klęską wyprawy kijowskiej osiągnięcie linii Dniepru na Ukrainie jest niemożliwe, natomiast nadal możliwe jest zajęcie całej Białorusi i próba odbudowania koncepcji federacyjnej. Grabski, pochodzący z Galicji, obawiał się zbyt dużej ilości mieszkańców narodowości, obywateli narodowości niepolskiej w granicach Rzeczypospolitej i dążył do zawarcia pokoju wedle wytycznych ministra Sapiehy. Stanisław Grabski uważał, że Rosji zależy przede wszystkim na zajęciu całej Ukrainy, tym samym uzyskania dostępu do Morza Czarnego, nieskrępowanego dostępu, a także zajęciu bogatego w surowce Zagłębia Donieckiego i żyznego regionu Podola, rolniczego regionu Podola. Natomiast w kręgu zainteresowań Polski pozostawało posiadanie Wilna, Lwowa jako dużych miast, ośrodków kultury, nauki polskiej, a także stworzenia wspólnej granicy z Łotwą, która później powstała i przeszła do historii pod nazwą Korytarza Grabskiego. Grabski reprezentował pogląd, że nie należy koncentrować się na odzyskaniu wszystkich ziem zagarniętych przez Rosję, tym samym rezygnując z prób osiągnięcia granicy z 1772 roku. Uważał, że do Polski powinna wrócić całość ziem trzeciego zaboru, trzeciego rozbioru oraz część ziem zajęta w wyniku drugiego rozbioru, gdzie przeważa katolicyzm, gdzie przeważają wpływy cywilizacji łacińskiej. Pozostała część ziem drugiego rozbioru miała wejść w skład Rzeczpospolitej, ale było to uzależnione od względów strategiczno-wojskowych, czyli nie upierano się przy tym, by wszystkie te ziemie zagarnięte w toku drugiego rozbioru w odrodzonej Polsce się znalazły. Przede wszystkim, jeśli chodzi o problemy, które pojawiły się w dyskusji, to dotyczyły one granicy i kształtu granicy na północnym wschodzie. Jeśli chodzi o Podole, to dość łatwo zrezygnowano z powiatów płoskirowskiego i kamienieckiego, w którym, trzeba to powiedzieć, niespełna 50% ludności stanowili Polacy. Znajdowały się tam polskie majątki ziemskie. Polacy oczywiście byli przedstawicielami lokalnych elit, no a takim symbolem ich obecności była twierdza w Kamieńcu Podolskim, która kojarzyła się z czasami świetności Rzeczypospolitej, <laughs> nawiązywała do trylogii Sienkiewicza, która dodawała ducha i pozwalała przetrwać tamtejszym Polakom czasy zaborów. Z tego zrezygnowano, uznając, że to rozwiąże kwestię sporu z Rosją na południowym wschodzie. Generał Kuliński podkreślał, że w granicach Rzeczpospolitej powinna znaleźć się strategiczna linia kolejowa Brody-Sarny-Łuniniec wraz z kilkudziesięciokilometrowym pasem do przyszłej granicy oddzielającym tą linię kolejową od granicy państwa. Tak się faktycznie stało. Tutaj nie było żadnych wątpliwości. Natomiast duże wątpliwości pojawiły się, jeśli idzie o kwestię Mińska, Mińszczyzny i wschodniej Białorusi. Spór powstał właśnie na tle włączenia tych ziem do Rzeczypospolitej. W związku z tym zdecydowano się podjąć głosowanie. Głosowanie przeprowadzono w łonie polskiej delegacji w dniu 2 października 1920 roku i w tymże głosowaniu przewagę uzyskali przedstawiciele Sejmu. Wyglądało to nieco dziwnie, ponieważ 5 przedstawicieli Sejmu zagłosowało przeciwko włączeniu Mińska i ziemi mińskiej w granice Rzeczypospolitej. 4 formalnie federalistów zagłosowało za włączeniem Mińska i ziemi mińskiej, a generał Kuliński, generał Mieczysław Kuliński wstrzymał się od głosu, tym samym przechylając szalę na korzyść antyfederalistów. Przy czym, co ciekawe, trzeba zauważyć, że gdyby Kuliński zagłosował za rozwiązaniem przewidującym włączenie Mińska i Mińszczyzny do Polski, to wtedy ta koncepcja uzyskałaby pierwszeństwo w rokowaniach, ponieważ w tej kwestii pozytywnie wypowiedział się przewodniczący Jan Dąbski. Przy równej liczbie głosów głos przewodniczącego przeważał szalę na korzyść jednej ze stron, przy czym sam Dąbski twierdził, że kompromis w negocjacjach z Sowietami jest możliwy w oparciu o koncepcję przedstawioną przez Grabskiego. Grabski zdawał sobie sprawę, że Polacy również na Mińszczyźnie nadawali ton życiu społecznemu, angażowali się w lokalny samorząd, tworzyli chociażby tak jak Edward Wojniłowicz i inni towarzystwa rolnicze, działali na rzecz rozwoju tej ziemi. Przy czym Stanisław Grabski wyznawał pogląd, że ta pozycja ulegnie zmianie ze względu na sposób wyborów, który różnił się od carskiej Rosji. Mówimy o wyborach demokratycznych. Tam był model cenzurowany, co zdaniem Grabskiego ułatwiało polskim elitom zmonopolizowanie życia społecznego na tyle, na ile to oczywiście w carskiej Rosji było możliwe. Podkreślał również, że zmniejszy się udział Polaków w strukturze narodowościowej państwa, osób narodowości polskiej, z tym, że tak naprawdę pomimo tych ponad 60%, które ostatecznie mieszkało w Rzeczypospolitej, mówię o osobach narodowości polskiej, i tak te kilka procent nie miało zbyt dużego znaczenia. Niemniej jednak głosowanie przez federalistów zostało przegrane i to koncepcja bez Mińska i Mińszczyzny stała się wyjściową w rokowaniach z Sowietami.
Jednolite stanowisko przedstawione zostało 5 października 1920 roku. Wówczas to Jan Dąbski i Adolf Joffe podpisali porozumienie, które stało się punktem do zawarcia rozejmu. Zanim do niego doszło, 9 października 1920 roku wojska polskie przeprowadziły ostatnią ofensywę, podczas której zajęły właśnie Mińsk, a także Wilejkę i Mołodeczno. Polscy oficerowie, dowódcy uważali, że im dalej granica przed ostatecznym zawarciem rozejmu zostanie przesunięta na wschód, tym ta pozycja w negocjacjach będzie silniejsza. Trzeba również zauważyć, że ta ostatnia ofensywa została przeprowadzona już resztkami sił, ponieważ obie armie odczuwały trudy toczących się walk. Perspektywa długiej zimowej kampanii zarówno przed wycieńczonym Wojskiem Polskim, jak i Armią Czerwoną nie rysowała się korzystnie. Obie strony zdawały sobie sprawę, że są na skraju wyczerpania. Włodzimierz Lenin wiedział już, że jego armia nie będzie w stanie dokonać eksportu rewolucji na zachód Europy właśnie przez Polskę. Natomiast Józef Piłsudski, mając przeciwko sobie parlamentarzystów, tak zwaną partię pokojową, zdając sobie również sprawę z sytuacji panującej na froncie, stwierdzili, że dojście do kompromisu będzie najlepszym rozwiązaniem. Tak też się stało. Akt preliminariów pokojowych miał miejsce, został zawarty 12 października 1920 roku w Rydze. Na mocy tego dokumentu ukształtowała się granica wschodnia. Polska uznawała niepodległość sowieckiej Ukrainy i Białorusi, czyli nastąpił ten podział, o którym mówiłem. W granice Polski weszły tak zwany korytarz Grabskiego, czyli to połączenie bezpośrednie z Łotwą, linia kolejowa Baranowicze, Łuniniec, Sarny, Równe, cała Galicja Wschodnia. Udział Polski w gospodarce Imperium Rosyjskiego, zwrot zagrabionych dóbr kultury, kwestie jeńców wojennych, osób cywili, które chciały wrócić z terenów Rosji do Polski, miały zostać ustalone w traktacie właściwym i tak naprawdę ten traktat właściwy, to już te kwestie były obradowane i poddawane pod dyskusję.
Natomiast zaprzestanie działań wojennych przewidywano na 6 dni po zawarciu preliminariów, to jest wieczorem, w nocy z 18 na 19 października. Początkowo rozejm miał obowiązywać 21 dni, ale w praktyce był przedłużany aż do ratyfikowania traktatu właściwego. Strefa wolna od wojsk, strefa neutralna liczyła sobie 30 kilometrów, co wiązało się z koniecznością wycofania się Polaków z Mińska. Dla jednych i dla drugich zawarte preliminaria pokojowe, późniejszy traktat, miał charakter kompromisowy. Z tym, że Polacy wychodzili z założenia, że kompromis ten ma charakter trwały i rozwiąże pewne problemy, które tak jak wspominałem, były podnoszone. Natomiast dla Sowietów był to rodzaj taktyki politycznej i dyplomatycznej, to jest oddania części terytoriów, odsunięcia, odejścia na wschód, nabrania siły i później ich odzyskania. O tym przekonaliśmy się dotkliwie jesienią 1939 roku. Tak naprawdę zwieńczeniem wojny polsko-sowieckiej stała się wymiana dokumentów ratyfikujących preliminaria pokojowe dokonana 2 listopada 1920 roku w łotewskiej Lipawie. Granica wschodnia została ukształtowana na niespełna 19 lat. Po raz kolejny uległa zmianie po zakończeniu II wojny światowej.